Behind closed doors, I'm a fool for your love.
Siemanko, ja jestem Łuki i witam was w kolejnym odcinku z Anno tysiąc osiemset. Spokojnie, wyluzujcie, słuchajcie. Zanim przejdziemy konkretnie do gierki, oto wiem, że zaraz ym, wleciał drugi dopiero odcinek, to miał być ogólnie teraz czwarty, bo dwa odcinki mi się popsuły. Po prostu nieważne, problemy techniczne, nie dało się tego naprawić, a chcę kontynuować gierkę, więc no pokażę wam zmiany, ale wiem, że są, że mam inne serie z gier, z gier rozpoczęte, więc no spokojnie, inne gierki też będą, poradniki też będą, vlogi też będą, więc no wszystko w swoim czasie i live'y też będą, słuchajcie. Live'y muszę rozplanować sobie na weekendy jakoś, tylko jeszcze dokładnie nie wiem jak, ale dobra, bez żadnego spinto-, pintolenia i przedłużenia, em, pinkolenia i t p t t, lecimy z odcinkiem. Przypominam wam tylko o lajku, o subskrypcji i o komentarzu. No to subskrybujcie i zostawcie lajka i komentarz. Od razu tutaj dawają jakieś zadania. Zobaczymy. Powiesz, że udało ci się coś osiągnąć. Możesz mi, y, mu już y, dostarczyć ubrania? Tak, mogę.
Ba ba, black sheep, have you any wool?
Spoko. Moja owieczka miękka wełną ma B, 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 B.
Yes, sir. Yes, sir. Four bags full.
B czy pogłasko jakieś <laughs> dało. Boże, takie żarciki stare są. Dobra, nieważne. Jesteśmy, w-, jesteśmy już w gierce, słuchajcie, i to co się pozmieniało. Powiększyłem troszeczkę tutaj miasto. Em, i tutaj już tego statku nie ma, co chyba był w poprzednim odcinku, czyli pierwszym. Tutaj troszeczkę ogarnąłem sobie w tym miejscu tutaj owce. Eee, owce, żeby tutaj, em, wełna się robiła i szwalnia. Dobrze mówię? Szwalnia? Szwalnia, dokładnie tak. I ubrania się robią i magazyn wybudowałem, żeby tu po prostu, e, mieszkańcy nie narzekali i po prostu, żeby tutaj coś się działo. Będzie trzeba drugi rynek wybudować, bo tutaj jest karczma, a tutaj jest rynek i ten rynek będzie trzeba jeszcze jeden wybudować, bo na razie on wystarczająco tutaj sięga do wszystkich tutaj domów, więc jest spokojnie, jest dobrze i coś tu będzie trzeba rozplanowywać. A tutaj mam ogólnie ogarnięte sobie ziemniaki, czyli uprawa ziemniaków, tutaj ziemniaki się ogarniają, a tutaj się ogarnia się, em, alkohol, czyli likorzelnia. Straż pożarna tutaj jest ogarnięta i też jest ogarnięty magazyn. I tutaj, tutaj trzeba się tutaj poprzerabiać, ponieważ drewno przenios-, przeniosłem sobie tutaj w te okolice, m, aby było więcej, em, miejsca do sadzenia drzew, do uprawiania tego drzewa, ogarniania, wiecie, żeby na deski to wszystko tutaj robili. Chociażby magazyn fabryczny jest pełny, a ja bym chciał sobie zobaczyć, to idzie, idzie w ogóle ulepszyć, więc no sprawdzę sobie. Mm, kopiowanie, ulepszanie. Idzie czy nie idzie?
Awans jest niemożliwy. Czyli trzeba jeszcze chwilę poczekać. Dobra, nieważne. E, ogarniamy to w innym momencie, spoko. Czas na podwyżkę. Rozbuduj dom e, robotników. Zaczekaj, aż Edward e, skontaktuje się z tobą w sprawie długu, aby otrzymać licencję transportową. Realizuje wymianę handlową. Aha. Czyli tutaj ogólnie są różne wymiany i jest spoko. Nie wiem, czy ja tak mam to dobrze zrobione, ale teraz ja już sobie to tak zmniejszę. Powiedzmy, że do dwudziestu. Później to się zmieni. I może będzie ciekawie. To czekajcie, nie tak. Sprzedawaj to. Sprzedawaj to. Jest ok. Ryby na razie mogą być, na ile są ustawieni? Na dwadzieścia dziewięć. Ja bym sobie test na bilans. Dwa towary będą kupowane i sprzedawane od y, określonego limitu. Ja sobie to ustawię na sprzedaj, czyli sprzedawać ryby będziemy tak po dziesięć sztuk. Może będzie z tego coś dobrego. Y, alkoholu mamy bardzo dużo. Czemu to jest wymieniane? Ja będę chciał na sprzedawane ustawić. Ja sobie to ustawię na trzydzieści. Czyli tyle, tyle się sprzedaje. trzydzieści się sprzedaje i kasa powinna rosnąć. I faktycznie kasa em, coś tam próbuje rosnąć i jest jak na razie dobrze. Ja bym sobie tutaj ogarnął drugi magazyn. Mały magazyn, nie wiem czemu to jest akurat mały magazyn, ale ten magazyn sobie ogarnę w tym miejscu, już bym sobie bym go tak ogarnął. Spokojnie przecież zburzyć i tak dalej, i tak dalej. Ja sobie go ogarnę w tym miejscu. Niech się to wszystko realizuje, żeby tam robotnicy mieli co robić. Tutaj co jest? Tutaj co jest?
Day a market day.
To są deski produkowane, ok. Co tutaj jest? Zbyt wiele przewoźników. Załadunek opóźniony. Aha, okej. Okay. Um, pompy załadunkowe, oczekujący przewoźnik jeden. Okej. Ale czekajcie. Pompy załadunkowe w użyciu dwa i jeden. Aha. Nieraz to jest obciążone, nieraz to nie jest obciążone. Ale to się będzie się tutaj to zgadzało. Ym, Białek realizuje wymianę handlową i nie doczytałem tego oczywiście. Spoko. Rozbuduj dom robotników. Dobra, ogarniemy ten, ym, te domy robotników teraz. I te domy robotników, jak to ogólnie tutaj wygląda. Ja mogę to wszystko sobie powiększać już teraz, widzę. Chyba tak, tak?
You reached a new milestone.
Super, mogę to powiększać. I mięska będą potrzebne i tak dalej. T P T T. A dobra, rozbudowujemy to i ogólnie wam pokazałem, co zmieniło się w ciągu tych czterdziestu minut, bo jeden odcinek trwa dwadzieścia minut, jak tak to ustaliłem.
Vegas can handle stubborn debris on Beachwater. If it's to be the center of our new enterprise, it needs to be immaculate.
Robotnicy dadzą sobie radę z nieustępliwymi ruinami. Dobrze, dobrze, dobrze.
With several passionate young reporters enlisted, our publishing house is already well underway.
Tylko że ja sobie najpierw to rozbuduję. Jeśli mogę, to rozbudowujemy to.
Our dream of a shipyard is impossible without plenty of qualified hands.
Pracy jest naprawdę tutaj dużo, więc no trzeba tutaj pracować. Eee, tego nie rozbudowałem? Halo, dawaj. Tak samo.
Our editorial section is sure to grow along with your city. We are fine-tuning the first issue as we speak.
Eee, kontynuuję pracę nad twoją gazetą. Nasz dział opinii będzie rósł razem z twoim miastem. Właśnie w tej chwili coś tam. Eee, zadowolony robotnik. No cicho, wiem o tym. To są robotnicy, tak?
A fire broke out.
Okej. A my potrzebujemy też mieszkańców. Ja teraz źle zrobiłem, bo ja bym chciał mieszkańców e, tutaj mieć, a robotników u góry. To nic, to się ogarnie.
A bit of fun, a bit of filth, gets the oil lit when words wind your wick.
To się ogarnie. Co się stało? Taka muzyka, wiecie.
Fire runs wild. Fight this inferno fast.
Wszędzie płomienie, musisz wszystko po... Ale gdzie? Gdzie te płomienie są? Halo?
You have father's fortitude.
A tu są!
These people will follow you as they once followed.
A tu nie ma straży! Ty, tu nie ma straży pożarnej! O fuck!
You reached a new milestone.
Oh my god! Kurde! Miasto poratowane, ale fajnie byłoby...
Your worthless rags have barely covered anything.
Ogarniajcie, ogarniajcie, te twoje...
Now, bring me sails.
Siedź tam cicho, wariacie jeden.
It's not like you have any use for them.
Wybudowy, szybko, szybko, szkolenie z... Szybko! Szybko!
Clearly, Uncle's intention is to keep us from ever owning a shipyard.
Kurde, pierwszy pożar. Posiąłem tutaj w magazynach cztery yy, żagle. Kurde, ale to jest roboty. Dobra, niech tam i tam oczyszczać już pracownicy, bo będziemy dalej się rozbudowywać, ale tutaj żeby... Jak daleko? Kurde, oni nie zdążą. Się pali się, kurde.
Straż pożarna w działaniu. Go! Ruszajcie swoje cztery tupska. Ale ja odwaliłem teraz e, ciamajte, ja pinkole. Przynajmniej dwa takie, dwie takie straże, to też musi być. Koniecznie. Nie kaszą, nie kaszą ten pożar, nie kaszą go. Nie, nie pomyślałem o straży pożarnej, co nie? Ale tutaj jest. Tam nie ma, ale tam chyba to jecie. Straż pożarna i jest zasięg. O tym tutaj nie pomyślałem. Kurczaki. Ale dobra, to już się da. To tam niech się, się tam działa i będzie spoko. Ogarnięte tutaj to będzie. Kurczę, dzwonią do mnie telefonami, kurczaki. A ja tutaj odcinek dla was nagrywam. Fuck. <laughs> Nieważne. Dług jest oficjalny, zaczekaj aż Edward, ale...
As to the debt, my hands are tied, but it may be
Co? Ukończ zadania, aby kontynuować podróż.
to see a new enterprise taking shape.
Zaczekaj aż Edward skontaktuje się z tobą w sprawie długu, aby otrzymać licencję transportową.
Keep safe.
Dobry. Stary świat. Dług jest oficjalny. Ale jaki oficjalny? Okej. Posiadaj w magazyna cztery żagle. Ogarniemy to, spoko. Tutaj to już pożar się ogarnia, bo tutaj jest strażacy robią swoje. Więc no, ja tam nie muszę się tym przejmować. Ale muszę wybudować teraz więcej już mieszkańców. I to jest obowiązek teraz dalej. To tam to, tam to się ukasi, więc tym przejmować się nie muszę. Ale naprawdę było... Krucho było.
Just like old times.
Cicho tam siedź. Ogarniemy to raz dwa. I droga naokoło.
The fire left ruins behind.
Por w mieście, dobra, jest ugaszony, spoko. Tutaj mam zadanie od mieszkańców, ale to za chwilę ogarniemy. Jeszcze w tym odcinku na pewno, słuchajcie. Co ja tutaj mam? Zadowolony robotnik, zadowoleni. A tutaj co ja mam? Też robotnik. A tutaj co ja mam? E, szczęśliwa farmerka. Napiszcie mi w komentarzu, bo teraz nie wiem. Jak ja to będę to wszystko fajnie powiększał, czy to w ogóle będzie miało sens.
Up with a lark.
Ale dobra, ja zrobię, zrobię tak, że tu to będzie powiększone, będę miał więcej robotników. To sobie powiększę tutaj. Miasto robotników.
I count our
E, mogę czy nie mogę? A was mieszkańców, cztery deski, spoko, okej. Ale coraz lepiej jest, spoko. E, co tu będzie brakowało? Tu brakuje kiełbasy, chleba, farmy trzeba robić i kiełbasy i te peteteki, okej. Karczma. E, zapewnia usługi publiczne twoim mieszkańcom. Na wyspie koszt utrzymania. Okej. I no trzeba to tak wszystko fajnie ogarnąć. Mm, spoko, jedzonka pra- wam brakuje. Ogarniemy to, spoko. Robotnicy. Kiełbasy, cegły, związek zawodowy. Wszystko się da. Wszystko się da powolutku. Tego trzeba jeszcze tutaj ogarniać co i jak. Tutaj jest zbyt wiele przewoźników. E, załadunek opóźniony. A ja to mogę tutaj ulepszyć czy coś, czy cokolwiek, czy niezbyt tak? Nie wiem, od czego to zależy. Ale dawają sobie radę. Jak jest opóźnione, to i tak sobie dawają radę. Chyba, chyba tak, mi się tak wydaje, że chyba tak. No dobra, tutaj trzeba zastanowić się koniecznie nad e, tą robocizną, czyli można się zastanowić tutaj nad tym, aby to bardziej tutaj potrasować teraz. Czyli posiadaj w magazynie cztery żagle.
You will not spoil my plans with your tidiness.
Cztery żagle, tak? E, farma owiec i żeglarz, dobra. Farma owiec i żeglarz. O to my to możemy tutaj ogarnąć śmiało. Tutaj i tutaj. Niech się tutaj ogarnia. Musi to chyba pójdzie jeszcze przenieść, ale nawet zobaczę na, na takim jednym tutaj domku, wiecie? To idzie przenieść. Bo tego nie sprawdzałem. A warto to sprawdzić. Ulepszanie, burzenie, kopiowanie, re, relokacja. Co to znaczy? A, czyli idzie przenieść. I to mi się właśnie tutaj to podoba. Czyli będzie można to inaczej poprzerabiać i jestem z tego zadowolony. Co tutaj ogólnie jest tutaj? Ponieść cegły. Okej, to widzę, że mam tutaj kolejne jakieś fajne cegiełki. Fajn, fajnie, fajnie. Tylko jestem ciekawy.
W mieście spoko, ale na razie mi tutaj tutaj jest budowane. Tryb projektowania, bo nie mam więcej desek. A jakby to tutaj tak to by przyspieszyć tutaj. Bo tu ja mam co? Tu ja mam tartak. A tutaj jest chata drwala. Chata drwala. A tu ja mam tartak. A ten tartak bym go przeniósł, bym go um, przeniósł go. A za bardzo nie mogę. Eee, czyli to będzie się sięgało tutaj i tutaj. Dobra. To niech jest tutaj. A to gdzieś tutaj podlegało? Do straży pożarnej to podlegało. Straż pożarną tam mam chyba dane. Tak mi się wydaje. To nie będzie tu, niech będzie tutaj. I będzie dobrze. Mm, nawet szczury uciekły, pozostawiając ze sobą e, kubki odchodów i śmiecenie. Opuszczony ratusz, kamienne ruiny. Ha, ha, ha. Spoko. Z zbiorę ja te cegiełki. Tutaj chyba będzie w pomału budowany ten, co nie? Tak myślałem. Czyli ja to mogę zbudować. Obydwa. Na razie nie mam cegły. Cegłę będę musiał ogarnąć. Ale cegłę to się da ogarnąć, więc no z tym tutaj problemu raczej nie będzie. E, dostępne zadanie. E, żeg, e, żagle się ogarniają się.
An empire covers both land and sea.
Weźcie tylko obiekt tu jest. A on tutaj wymianę chyba jakoś oferuje i cały czas robi. Tak czy nie? Najprawdopodobniej. Wzrost. Okej. A co ja tutaj mam ustawione? Kupowanie, sprzedawanie. Na razie niech to, to wszystko tak jest. Tak jest. No, na razie niech jest. Spoko. Pomalutku idziemy do przodu, więc jest okej. Żagle będą dopiero produkowane.
We lack the requisite materials.
Brakujące towary. Co to jest brakujące towary? Owce. No właśnie. A to cały czas się tutaj e, produkują, tak? Poczekajmy. E, bym musiał chyba zbudować jeszcze jedne owce, mi się wydaje. I chyba muszę to zbudować, bo nie mam innego wyboru. Farmerzy. E, no to budujemy jeszcze jedno. Tutaj.
Em, teraz tutaj możemy sobie na to kliknąć i robić kolejne farmy owiec, żeby to wszystko fajnie się tutaj rozrastało i się ogarniało. I chyba będzie kites. Um, co tutaj jest? Brakujące towary, co to jest? Wełna, no, spokojnie, wełna już będzie ogarnięta tutaj, bo e, będzie proto-, produkowała się dwa razy szybciej, a straż pożarna tam w ogóle to sięga. Nie, to sięga i tu będzie problem znowu kolejny. Bo tam to wszędzie to sięga tutaj. Ja bym może przestawił jednak um, tą straż tu w tym kierunku. Dokładnie tak. Wybudowy. No ja to przenoszę i buduję to ciągle w kółko. Tuk jest y, oficjalny, no to niech się to tam ogólnie zrobi. I cztery i potrzebujemy cztery żagle, które są tutaj pewnie mm, w budowie, tak? Czemu ja to ruszam? Fuck. Weź to mi wyłącz stąd. Tak, to wszystko tutaj jest w budowie, spoko. Jakie tutaj my mamy zadanie? Już, jeszcze sobie to ogarniemy. Szczęśliwa farmerka, spoko, ale zadanie jakie my mamy tutaj?
Don't even mind the neighbors.
Zadanie mieszkańców.
I shouldn't ask. We've all whatever wish for.
Te przeklęte psy terroryzują całą okolicę. Skończy się na tym, że pogryzą komuś dziecko. Wyłap je, da się inaczej. Nie warto prosić, bo mamy wszystko, tylko dużo zabraknie. Ewa oferuje ci zadanie polegające na rozwiązaniu łamigłówki. Nie.
Where are my sails?
Czy możesz, czy, ma, czy możesz mu już dostarczyć żagle? Myślę, że tak.
Suit yourself.
Spoko, niech je zabiera. Spoko.
Nothing you do will
Eee, gdzie, gdzie są te psy? Czekaj, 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 ja te psy szukam.
More's the merrier.
Mamy nowe zadania, ale ja szukam tych psów teraz.
Haven't seen a prisoner transport of mine, have you? If you do, uh, be sure to return any salvage to me.
Wiesz, może gdzie podział jeden z moich transportów do yy, więzienia? Nie zdążyłem przeczytać, przepraszam. Ja szukam tych psów upartych.
<laughs> Don't even mind.
Fetid, festering filth.
<laughs> Don't even mind the neighbors.
Gdzie są te psy?
Osły. Oczekiwanie na ambasadora się nie, ale ja szukam tych psów. Gdzie są te psy? Muszę się obrócić.
You're tying the knot. Never.
Tam na razie wszystko się fajnie buduje. Mięsko za chwilę będzie.
She had bunions, silly horncoot. So I says, keep.
Za chwilę wszystko będzie, spokojnie.
Kept fresh this morning by yours truly.
Ja nie mogę znaleźć tych psów, co nie? Ja te psy chyba sobie poszukam. Poza odcinkiem je ogarnę. Te awanse sobie ogarniemy później. Co tu jest grane?
Up with I was.
A, no tak. Zniszczony budynek, to odbuduj to. Odbuduj, odbuduj. Ale nie widzę tych psów, a po prostu ślepy.
Even my own neighbors.
To było to?
Mar, please let us play in the lower field.
Chyba tak.
Fetid
Użyj statku, aby uratować grupę robotników. Użyj statku, aby, by uratować szczątki. Dobra. Spoko, wszystko fajnie, okej. Się cieszę, bardzo się cieszę, że, że wszystko tutaj idzie w dobrą stronę. Co my tutaj jeszcze mamy? Jeszcze to zobaczymy.
Far be it from us to make short work.
E, nie chciałbym gonić, e, by szkody do pracy. Robotnik ma coś dla ciebie.
Grease the wheels, governor.
Co? Może nasmarujesz trybiki szefiru? Ale jak? What the fuck?
Not bad for a goose.
Nieźle, jak... Aha, spoko. <laughs> O to chodzi, okej. No, no problemu. Wszystko ogarnia się spoko.
I have discovered some inefficiencies we ought to address.
By rozwijać się cipem w związku z zadowolonym... Aha, dobra. To się ogarnie. Co tutaj jest? Magazyn fabryczny pełny. Będę musiał coś ogarnąć, bo tutaj masakrycznie szybko produkuje się to drewno. No, masakrycznie, ale to się ogarnie. To się ogarnie, ale nie w tym, ale nie w tym odcinku.
W kolejnym odcinku już mam nadzieję, że odcinek się nie popsuje i problemy techniczne nie wyskoczą, ale to będzie w tym odcinku na tyle. Widzimy się w innych seriach, w innych gierkach i w tej samej gierce, czyli ANNO tysiąc osiemset, i we vlogach, i w, w unboxingach, i we wszystkim, co się tylko da. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, na razie. No i cześć, nie zapomnijcie o łapencji, subskrypcji, oczywiście jeśli jeszcze nie subskrybujecie, i o komentarzu. Napiszcie, jaką gierkę chcecie jeszcze w komen-, e, na kanał zobaczyć, aby mógł nagrać ją i tak dalej. Zobaczymy, co się da zrobić. Lubię grać w gierki różne od czasu do czasu, no to można coś tam ponagrywać. A co tam? Dobra, piwcie śmiało, ja uciekam. Do zobaczenia, na razie, no i cześć, hej. Hola, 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 hola. Bym zapomniał. Zanim zakończymy ten odcinek, wbijajcie na Instagrama. Tutaj macie Instagrama, a jak zapomnę, ale tutaj nie ma Instagrama, to macie Instagrama w opisie. Bo os-, bo niedługo wleci vlog fajny z skateparku, czyli jazda na rolkach. Tak, super, ja się jaram. Dobra, teraz to, po, teraz to poważnie. Do zobaczenia, na razie, no cześć, hej.